Dzień dobry, witam was serdecznie w Fizjovlogu. Słuchajcie, dzisiaj będzie taki vlog, że jak pytacie się mnie, hej Patryk, co tam u Ciebie słychać, to dzisiaj Wam po prostu na ten temat odpowiem. Trochę się poużalam, ale też troszeczkę się podzielę z Wami fajnymi rzeczami, więc zapraszam Was do vloga, który będzie dział się trochę w Katowicach, trochę w Wrocławiu, trochę o fizjo, trochę o innych wszystkich rzeczach, trochę o rozkminach, będzie trochę kawy i będę polecał miejsca w Katowicach, więc będzie mega spoko. Zapraszam Was na materiał. Dzisiaj będzie vlogowo, już w sumie jestem po jednym filmie nagranym, a jest godzina dopiero 8:30, bo razem z Maćkiem nagrywaliśmy materiał odnośnie szkoleń w naszej firmie, bo tego się trochę zrobiło i dużo osób pyta nas, czy jesteśmy w stanie go przeprowadzić krok po kroku przez jego rozwój terapeutyczny. I się okazuje, że tak, jak najbardziej możemy tak zrobić i instruktorów w naszej firmie, którzy mogą to zrobić, jest kilku i my ze sobą razem <clears throat> współpracujemy, a że większość z nas pracuje bardzo podobnie, to naprawdę z tego wychodzą mega fajne rzeczy. I tak to wygląda. Więc na projekt masaż będziecie mogli znaleźć film, mój wywód z Maćkiem, gdzie mówimy sobie o kursach, które są w naszej firmie, dlaczego ten jest spoko, dlaczego ten jest dobry na początek, od czego warto zacząć, na czym warto skończyć, co wam, które da wam co tak naprawdę, więc to jest taki film podsumowujący to, co robimy i przede wszystkim to, co będziemy robić w 2020 roku. Pozwolicie, że zabiorę was na miasto. A w Katowicach w ogóle jestem, bo oprócz tego, że prowadzę szkolenie, prowadzimy szkolenie z masażu tkanek miękkich, swoją część, to stwierdziłem, że nie opłaca mi się za bardzo wracać do Warszawy, bo się okazuje, że bym musiał spędzać ten czas sam. I stałem sobie w Katowicach i sobie chilluję 3 dni w Katowicach i zakończyłem jeden konkretny, wielki projekt. Trochę sobie heheszki ludzie na Instagramie robiłem, bo myśleli, że to jest jakaś książka, albo jakieś nowe szkolenie, albo coś takiego, wiecie, wow. A ja po prostu w końcu udało mi się przejść Wiedźmina. Ale udało mi się po 3 latach, po 3 latach w końcu mam odhaczoną gierkę, także spoko. Zabieram też Was do fajnego miejsca na kawę i ciastko, aczkolwiek ja już dzisiaj po jednej kawie jestem, więc będzie to herbata i ciacho. Mam takie dwa swoje fajne miejsca w Katowicach. Jest to raz Synergia, kawiarnia, a dwa Botanika, więc jak jesteście w Katowicach, to polecam. Katowice też należy do jednego z takich miast, że tu się dziwnie nagrywa, bo się wszyscy na ciebie patrzą. W Warszawie już tak nie ma do końca, ale pamiętam, że w Łodzi też tak było, no i w Katowicach też tak jest i wszyscy patrzą. Się krępuje trochę. Powiem wam, że jak patrzę też na swój kalendarz, tam takie przemyślenia, mówię, co za debil ten kalendarz układa po prostu, że jest tak dużo rzeczy skumulowanych w ostatnich 2 miesiącach, typu koniec października, listopad i początek grudnia. A potem zdaję sobie sprawę, że to ja układam ten kalendarz między innymi. Dzień dobry.
Będąc tu w Katowicach trzymam taką śmieszną sytuację, bo wcześniej miałem wrócić do Warszawy, bo mam tak naprawdę 3 dni przerwy między szkoleniami, ale nie wróciłem. Dzwoniłem do swoich tutaj dziewczyn z naszej elektronicznej, nazwijmy to, rejestracji. I mówię, że słuchajcie dziewczyny, przełóżcie mi tych pacjentów, których miałem w Warszawie kilku, na inne dni w grudniu jeszcze. No i się wszyscy pacjenci fajnie przełożyli, oprócz jednej pani. I się okazało, że pani za bardzo nie chciała, w sumie tak naprawdę, bo specjalnie dla mnie przyjeżdża z Berlina i zarezerwowała sobie już hotel i zabukowała sobie autobus. I mówię, o kurde, nie fajnie trochę, pokrzyżuję zaraz pani plany. No i dzwonię do tej pani, mówię, pani co? Bardzo bym chętnie panią przyjął, ale problem jest taki, że mnie fizycznie po prostu nie ma w Warszawie. Ale możemy to załatwić, bo skoro pani jedzie prosto z Berlina, to może niezłym pomysłem byłoby odwiedzenie mnie w Katowicach. No i tak się okazało, że przyjmuję sobie panią w Katowicach i nawet wyszło lepiej, bo ona miała rezerwację, a jedną wizytę na 2 godziny, a to robimy sobie 2 wizyty po godzinie co drugi dzień i to wychodzi nawet dużo lepiej. Słuchajcie, to jest jak z treningiem. Nie zrobi się dobrego treningu spędzając kilka godzin na siłowni jednorazowo. Trzeba to sobie rozłożyć. I wtedy będzie fajnie. Też przepraszam trochę was, ale niestety nie można się do mnie na terapię zapisać w najbliższych miesiącach, bo chcę po prostu dokończyć swoich pacjentów, których mam teraz, doprowadzić ich. Bo jak zacząłem tutaj z nimi pracować, już rozgrzebałem ich w ten sposób, to chciałbym tymi swoimi metodami ich dokończyć, ale nie stresujcie się, bo oczywiście w Projekt Masaż są inni terapeuci, którzy pracują tak samo jak ja. Nie chcę mówić, że są równie skuteczni, bo to mi ciężko ocenić, ale mamy naprawdę bardzo fajne efekty i ja, i oni. A mowa tutaj Maćku, Krzyśku Kwiecińskim, Grześku, Piotrku, Maćku, kolejnym, Filipie. Więc zachęcam was, żebyście też do nich wpadali. Będzie fajnie. Obiecuję, że będzie fajnie. Kurde, powiem wam, że jestem troszeczkę chory. Pewnie słychać to nawet. Poszliśmy sobie ostatnio na siłownię. Chciałem zrobić taki lekki trening rozruchowy, wiecie, poprawić ukrwienie, oddech i tak dalej. I się okazało, że nie ma za bardzo żadnego treningu, znaczy, że po prostu sala nie jest wolna, są tylko takie treningi zorganizowane. I się dokleliśmy do jednej grupy. I dostałem taki wpierdziel po prostu, bo trening trwał 1,5 godzinki ze wszystkim, z rozgrzewką, stretchingiem, jedną częścią treningu, taką mocno wysiłkową, drugą wysiłkową, trzecią wysiłkową, że tak naprawdę każda część mojego ciała chodzi inaczej, chodzi oddzielnie, jakby żyje swoim życiem.
I to nie jest specjalnie dobre. I zawsze jak mam takie po prostu różne <laughs> bóle potreningowe, to często też myślę w takich kategoriach, że to, co my robimy w gabinecie, to, co na przykład ja robię w gabinecie, jak pracuję z pacjentami, zdarza się, że czasami trochę źle oszacuję ich możliwości chłonięcia terapii, nazwijmy to tak, czyli ich możliwości układu nerwowego i zdarza mi się czasami, oczywiście nie w złej intencji, i wielu terapeutom też się zdarza, przebodźcować pacjentów i potem nazywamy to tak zwanym pozornym pogorszeniem zdrowia i to nie jest do końca dobre i nie powinno tak to wyglądać i staram się od już jakiegoś czasu bardzo mocno zmieniać swoje podejście terapeutyczne, żeby ten bodziec dopasowywać dla pacjentów dobry i żeby to nie miało miejsca. Ale jest to ciekawy temat fizjologiczny na jakąś inną rozkminę. Póki co wam tylko powiem, że ja nie jestem zwolennikiem tak zwanego pozornego pogorszenia zdrowia. Nie chcę, żeby moi pacjenci czuli się tak jak na przykład ja po treningu ostatnio i staram się, żeby z gabinetu zawsze wychodzili w lepszym stanie niż przyszli. Taki jest mój plan, takie założenie i żeby po prostu ten efekt się utrzymywał cały czas i żeby z wizyty na wizytę było zawsze chociaż trochę lepiej. No. Lecę na salkę. Część osób właśnie po takim samochodem jeżdżę. Widać to z daleka, aczkolwiek nie jest to popularne samochody, bo jest to Saab 9.5. Bardzo go lubię, bo jak mi ukradziono samochód, czyli mojego Subaru Forestera Suvika, to się dość szybko rzuciłem na Saaba, ponieważ chciałem kupić coś taniego, rozsądnego i udało się kupić fajny samochód, a że Forester troszeczkę mnie rozpieścił pod kątem sporej mocy, no to stwierdziłem, że Saab będzie idealny, bo tej mocy jest równie sporo. Także 260 koni, daje radę, można sobie pojeździć. Trochę nawet fajnie przyspiesza. I tam prowadziliśmy szkolenie, w sumie ono dalej trwa. Jest takie fajne miejsce, że nawet jak są ludzie z Katowic, to tak przyjeżdżają i mówią, kurde, nie mieliśmy pojęcia, że taka miejscóweczka jest w Katowicach. Tak więc my tutaj ludzie z Mazowsza odkryliśmy bardzo fajną salę szkoleniową w Katowicach. Niby na obrzeżach, ale bardzo dobry dojazd z centrum. 10 minut, więc w sumie całkiem spoczko. To jest fajna rzecz w tej windzie, bo można sobie kliknąć i wyskakuje jakieś motywacyjne.
Z popkultury, ale też ze świata literatury.
Czwarte.
Całkiem fajne, chociaż to zachęca, żeby jeździć windą. A to nie jest fajne już. Maciek tam coś mówi mądrego. Nie będę przeszkadzał i sobie skorzystam z tej salki, żeby porobić swoje rzeczy jeszcze. Czy tam podzwonić trochę. Chciałem taki korpo work day. Plus jeden pacjent, więc taki prawie korpo. I tyle, z grupą się pożegnałem.
0.
I mogę zwijać się i tą moją jedną pacjentkę w Katowicach przyjąć. A jak już taki szmat drogi do mnie wędrowała, doceniam oczywiście, aczkolwiek mam zawsze takie dziwne poczucie winy przeze mnie. Ci ludzie tak podróżują te kilometry i to już nie mówiąc o tym, Berlin-Katowice jest kawał drogi, ale na przykład tak dzisiaj dzwonię do jednej pani, która przyszła do mnie z Lublina, a i mówię, i oczywiście pytam się, jak tam, ona mówi, że fajnie, fajnie, bo tutaj rzeczywiście barki zaczął fajnie pracować i tak dalej. I sama sobie z tym nie radziła. Już wcześniej jest fizjomasażystką, z tego co pamiętam. No i właśnie mówię pani co, że no mam taki termin w czwarteczek o godzinie takiej, takiej. Ona mówi, no jak byłoby po południu, to byłoby fajnie, bo ona wtedy się zamieniła, by do 11 była w pracy, potem taksówka, pociąg, 3 godziny i jestem nie w gabinecie. Mówię, o kurde, jakie poświęcenie i bardzo chętnie bym tą panią wysłał gdzieś do kogoś innego w Lublinie, ale już kilka razy uczęszczała i było różnie. Tak stwierdziła, że poświęci trochę czasu na to, żeby do mnie podojeżdżać. Tym bardziej, że efekty po pierwszej wizycie były bardzo spoko. Ale mam takie poczucie takiej, no, że wydaje mi się, że muszę albo bardzo chcę tym osobom pomóc, bo rzeczywiście no, poświęcają się trochę, żeby do mnie przywędrować, więc tym bardziej no, jest motywacja do osiągania fajnych efektów, kształcenia się, rozwijania i wyprowadzania ich z tych różnych problemów. Okej. I jesteśmy po terapii, co widać, stół składany. Śmiesznie mi się przypomniało troszeczkę, jak to kiedyś zdarzało mi się przyjmować pacjentów w swoim na przykład mieszkaniu. No tak sobie dorabiałem troszeczkę z 5, 6, więcej może z 7 lat temu. Więc powrót do starych tutaj sposobów pracy. No, mam nadzieję, że pani Spodobało się i ten przyjazd z Berlina nie był specjalnie złym pomysłem i to zamieszanie, które miało miejsce, to też wszystko wyszło na plus. Więc teraz pakowanie się, zabieram wszystkie rupiecie, graty jeszcze raz na salę i zbieramy się do Wrocławia. Aczkolwiek mam jeszcze taką godzinkę z hakiem, więc może sobie gdzieś przycupnę, coś sobie jeszcze popiszę, ponagrywam. Zobaczymy. No ale na razie muszę się zapakować. W ogóle fajny klimacik był, bo tutaj stół do terapii, tutaj PlayStation. Zabawny klimat, ale pani się nie wystraszyła, bo wszyscy wiemy, o co chodzi i dlaczego przyjmowałem ją tutaj. No. Czas powoli zawijać się z Katowic. Mam jeszcze ciekawe przemyślenie dotyczące jakby tłumaczenia przez nas, przez fizjoterapeutów naszym pacjentom ich problemów. I kurde, powiem wam, że zauważam, że strasznie nieaktualną wiedzę dużo osób ma. I na przykład takie tłumaczenie pacjentom, że w jakimś ćwiczeniu albo na przykład wykonają jakąś technikę manipulacyjną, która wsunie im krążek na miejsce, albo że to ćwiczenie wpycha krążki na miejsce, albo coś takiego. No to kurde, już wiemy od dawna, że to tak nie działa, że tam strukturalnie coś za bardzo się nie dzieje, że to jest problem związany z biochemią i tak dalej. Więc to jest taki problem, no nie? Bo naprawdę robimy konkretne, fajne rzeczy. Dużo osób robi naprawdę dobrą terapię i ma fajne efekty, ale to takie archaiczne podejście, co tam w naszym ciele rzeczywiście się dzieje, no to nie powinno wyglądać, dlatego że to też brzmi przerażająco, tak? Że pacjent musi coś tam wsuwać sobie i tak dalej, że tu się coś rozwala, tu się coś rozwarstwia, no to wprowadza często taki efekt nocebo, że pacjent czuje się jeszcze gorzej niż rzeczywiście, a nim rzeczywiście w jakim stanie jest. U nas też w branży jest taka trochę, no nie chcę mówić nienawiść, tylko osoby, które zajmują się stricte teorią i praktyką, nie za bardzo się lubią, dlatego że ci praktycy to odjeżdżają na maksa w kosmos często i takie farmazony często robią, mówią i tak dalej. Takie osoby, które no, ta anatomia w porządku, coś tam wiedzą, fizjologia, no to w ogóle na bakier się z nią, biomechanika, no to tak gdzieś tam wiedzą, gdzie dzwoni, ale nie wiedzą, w którym kościele. I się okazuje, że tylko praktyka, praktyka i nie idzie za tym żadna teoria niestety, to jest duży problem. Więc jest część osób, która tak płynie w tą praktykę tylko i wyłącznie i nie ma za bardzo żadnych podstaw teoretycznych do technik, które wykonują. A jest też druga strona medalu, osoby, które zajmują się tylko teorią i tak ślepo patrzą tylko i wyłącznie w badania naukowe i opierają się na tym, czy coś w ogóle może działać, czy nie. I dla nich jest jakby to takim wyznacznikiem skuteczności tylko i wyłącznie i nie ma takiego rozsądkowego myślenia. Naprawdę was Natomiast powiem wam, że mało jest takich osób zrównoważonych, którzy korzystają i z dużej wiedzy teoretycznej, i z dużych umiejętności praktycznych i jakoś to łączą w jakąś konkretną całość. No, chciałbym, żeby dużo osób tak pracowało. Chciałbym, żebym ja był takim terapeutą, żebym tam nie odjechał za bardzo w którąś stronę pewnego razu. Tego będę się trzymał. No a póki co, no troszkę trzeba edukować tych terapeutów i siebie, żeby jakoś wspólny mianownik ta teoria i praktyka znalazła. Byłoby super.
Dojechaliśmy.
Elegancko dojechaliśmy. Miałem coś nagrać. W ogóle miałem taki plan, mówię, Krzysiek będzie jechał, ja będę nagrywał, zrobię jakieś takie fajne, teoretyczne materiały, a potem zdałem sobie sprawę, że jak będziemy jechać, to już będzie ciemno. <laughs> Więc nie nagrałem nic. Więc po prostu przetransportowaliśmy się bardzo szybko teleportem. To jest prawie jak teleport. Wsiadasz, cyk, cyk. Jak taczuszka. No. I w sumie tyle u mnie. I sobie siedzę w Wrocławiu teraz. I powiem, że ten rok jest taki, ta końcóweczka jest taka naprawdę intensywna, bo to szkolenie jest sporo. Zainteresowanie kursami, które prowadzę razem z Maćkiem, czyli masaż nerwowy i terapia nerwowo-mięśniowa jest na maksa duże, także tych szkoleń robimy i tak mniej niż ludzi, którzy chcą brać udział w tych szkoleniach. Pacjentów jest po prostu niewiarygodnie sporo i cały czas ich przybywa i ja już stwierdziłem, że stop, pauza. Ja muszę naprawić tych, co po prostu zacząłem z nim pracować. I na szczęście pomaga mi trochę w tym Krzysiek, bo sam bym jakby nie dał rady, bo moja jakby możliwość, jeśli chodzi o pracę i częstotliwość, jest ograniczona z racji właśnie szkoleń i częstych wyjazdów. To jest ciekawe, bo większość tych rzeczy, tych projektów, które rozgrzewałem i rzeczywiście to idzie fajnie, no to jest tak naprawdę dzięki temu, że gdzieś tam robimy jakieś rzeczy w internecie, uzewnętrzniamy się trochę, na przykład ja produkuję treści dla pacjentów, wspólnie produkujemy treści dla kursantów, więc jak jesteście terapeutami i nie macie tych pacjentów dużo, to może by pomyśleć o tym, żeby ten internet troszeczkę wyeksploatować, bo tak naprawdę jak sobie patrzycie, to tych fizjoterapeutów, którzy na przykład produkują na YouTubie, to jest dalej garstka. Od 7 lat tak naprawdę dużo się nie zmieniło i kiedyś oprócz projekt masaż to praktycznie nie było nikogo, a teraz doszło kilka osób i tyle. Także zainteresowanie jest, a także bierzcie tych osób trochę na klatę do siebie, żeby odciążyć projekt masaż, odciążyć mnie przede wszystkim. Więc jest motywacja, żeby trochę po tych szkoleniach pojeździć, jest motywacja, żeby tych pacjentów poprzyjmować a więcej, bo jest taka wizja też świątecznego i noworocznego chillu. I wtedy 2 tygodnie zero. Nic. Nic szkoleń, nic kursów, nic pacjentów.
No pewnie trochę fizjoterapii, no bo ciężko od tego się uwolnić, jeżeli jest to twoja pasja, ale tak to mniej więcej wygląda. No, to żegnam się z wami dzisiaj. Było Katowice, był Wrocław, był trochę rozkmin dotyczących pacjentów, terapii. No, było spoko. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym vlogu.